Panie trenerze, byliśmy tak blisko, jednocześnie tak daleko, jak się okazało.
Myślę, że dzisiaj zagraliśmy dwa różne mecze. Zagraliśmy pierwszy mecz, to zagraliśmy dwa sety i zagraliśmy je koncertowo w każdym elemencie, bardzo pewnie w ataku, bardzo dobrze na kontrze, to co było naszym problemem w pierwszym meczu, gdzie mieliśmy ogromne problemy. Tutaj graliśmy na kontrze na siedemdziesięciu procentach, bez błędów, wprost, wprost można powiedzieć rewelacyjnie. Bardzo dobrze zagraliśmy przez te dwa sety blokiem, bo z trzynastu bloków, które mamy w pie-, po pięciu setach, dziesięć bloków mieliśmy po, po dwóch setach. Natomiast no, po, po, po zwycięstwie w drugim secie, nie wiem, czy uwierzyliśmy, że mecz się zakończył i że sam się wygra, że trener drużyny przeciwnej dokonał kilku, kilku zmian i weszli, weszli zmiennicy, zagrali bardzo odważnie, z ogromną wolą walki, z ogromną wolą zwycięstwa. Natomiast nam tego brakowało. Od, od trzeciego seta praktycznie graliśmy, graliśmy na stojąco. Nie byliśmy w stanie wejść na ten poziom naszej gry z, z pierwszych dwóch setów. Praktycznie nie funkcjonował żaden element. Nie funkcjonował blok, tak jak powiedziałem, tylko trzy bloki w dwóch, w trzech kolejnych setach. W całym meczu to, co z reguły jest naszym sprzymierzeńcem, naszym atutem, dobra zagrywka, dzisiaj też była daleka od tego, jak potrafimy nią zagrać, bo zagraliśmy tylko cztery punktowe zagrywki przy aż dwudziestu jeden błędach. I tu okej, ci, co ryzykują, grają naprawdę mocną zagrywkę, to gdzieś w pewnym, w pewnym sensie są usprawiedliwieni. Natomiast ci, co mają zagrać troszkę bezpieczniej i psują, no to już tego usprawiedliwienia jest, jest mniej. Natomiast też jeżeli zawodnik idzie i, nie wiem, sześć zagrywek psuje, nie robi specjalnej krzywdy, no to też, te, też, też to nie do końca jest e, tak, jak powinno być. Także mówię, no przegraliśmy tylko i wyłącznie na własne, na własne życzenie. Ja miałem nadzieję, że po tym pierwszym meczu, który wygraliśmy, co prawda trzy do zera, ale e, naprawdę bardzo trudno nam się z zespołem Kluczborka e, grało, że wyciągniemy wnioski i wszystko, wszystko się zapowiadało, że tak będzie. Dwa pierwsze sety naprawdę koncertowe, natomiast w trzech pozostałych nas nie było na boisku.
Kolejny mecz w czwartek, a więc tego czasu na odpoczynek nie będzie wiele.
No dokładnie tak. No jest to duży, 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 duży problem dla, dla, dla zespołu, jednego, drugiego, bo jest tu też ogromna jeszcze odległość do, do, do przejechania. My będziemy późno w nocy dzisiaj, także te, tego czasu na regenerację nie będzie, ale no, sami żeśmy sobie to zafundowali. Jeżeli chcemy, chcemy wygrać, a, a chcemy, to my musimy wyjść z wolą walki i po prostu zagrać swoją siatkówkę.